Moja babcia jeździ w stajni na motorze, na motorze, na motorze. Moja babcia jeździ w stajni na motorze. Zobaczymy, co innego jeszcze ma. Moja babcia słucha radia sztucznym zębem, sztucznym zębem, sztucznym zębem. Moja babcia słucha radia sztucznym zębem. Zobaczymy, co innego jeszcze ma. Moja babcia ma okulary z zasłonami, z zasłonami, z zasłonami. Moja babcia ma okulary z zasłonami. Zobaczymy, co innego jeszcze ma. Moja babcia ma łysinę z balustradą, z balustradą, z balustradą. Moja babcia ma łysinę z balustradą. Zobaczymy, co innego jeszcze ma. Moja babcia ma w łazience papier kwiatki, papier kwiatki, papier kwiatki. Moja babcia ma w łazience papier kwiatki. Zobaczymy, co innego jeszcze ma. Moja babcia ma na garnku kierownicę, kierownicę, kierownicę. Moja babcia ma na garnku kierownicę. Zobaczymy, co innego jeszcze ma. Moja babcia ma na lasce tylne światło, tylne światło, tylne światło. Moja babcia ma na lasce tylne światło. Zobaczymy, co innego jeszcze ma. Hej! Moja babcia ma na nocniku oświetlenie, oświetlenie, oświetlenie. Moja babcia ma w nocniku oświetlenie. Zobaczymy, co innego jeszcze ma. Moja babcia dzisiaj chodzi w sukni z blachy, w sukni z blachy, w sukni z blachy. Moja babcia chodzi dzisiaj w sukni z blachy. Zobaczymy, co innego jeszcze ma. Moja babcia ma pończochy z rewolwerem, z rewolwerem, z rewolwerem. Moja babcia ma pończochy z rewolwerem. Zobaczymy, co innego jeszcze ma. Moja babcia ma na hełmie dwie antenki, dwie antenki, dwie antenki. Moja babcia ma na hełmie dwie antenki. Zobaczymy, co innego jeszcze ma. Moja babcia jeździ w stajni na motorze, brum, na motorze, na motorze. Moja babcia jeździ w stajni na motorze. Zobaczymy, co innego jeszcze ma.